Co zrobisz ze swoją wygraną?
Co zrobię ze swoją wygraną? Zainwestuję pewnie w coś. Gigantyczna kwota to może dwadzieścia złotych, co będziemy mieli.
To prawda. Więc powiedz mi jedną kwestię. Czy zamierzasz wygrać?
Oczywiście, że zamierzam wygrać.
Szczerze, najpierw machnę ludzkowi, że jestem lepszy, a potem, nie wiem, wrócę do domu jak najszybciej.
A jaka jest wygrana w ogóle?
dwadzieścia złotych na łebka, jeżeli wygrasz całą pulę.
dwadzieścia?
dwadzieścia.
Nie wiem.
Jeżeli twój team będzie tak dobry i zdobędzie wszystkie złote sztabki.
Wykruję ich. E, no ale no... E, nie wiem.
Nie wiem.
Czy jest jakaś wygrana? O mój Boże. Spłacę długi.
Za dwadzieścia złotych spłacisz długi?
O kurwa. No tak. Na krechę. Nieważne.
Czekaj, my naprawdę gramy o dwadzieścia złotych.
No, jak, jak wygrasz całą pulę dla siebie, dla twojej drużyny, to tak.
Tak! Tak! Zmieni. Zmieni. Mogę, mogę zrobić naprawdę wiele rzeczy.
Znaczy, dwadzieścia złotych na łebka.
No tak. Wiem, że wpłacę to na Steama i kupię jakąś grę, którą przejdę. Albo nie, nie, nie. Y... Albo tak, albo nie. Kurde, nie myślałem, że będę miał kiedykolwiek dwadzieścia złotych.
E, co bym zrobił ze swoją wygraną? Pewnie bym otworzył fabrykę nożyczek. Właśnie jak tutaj teraz mam. Nożyczki były od zawsze moim hobby. Więc e, tak, to bym na pewno zrobił.
Uważasz, że dwadzieścia złotych zmieni twoje życie tak, że możesz rozwinąć swoją pasję?
Tak, i dużym, e, dużą inspiracją do tego była Czera z Portala. Więc tak.
A, wydam.
A to jest jakaś wygrana?
dwadzieścia złotych na łebka, jeżeli wam się uda zdobyć wszystkie pieniądze dla was.
Ja w takim razie, w tym momencie mówię, że ja tutaj, aż zapalę światło, wygłaszam mowę, że ja tutaj razem, a właśnie, zostałem wybrany na y, szefa mojej drużyny poprzez y, jednogłośną decyzję sędziów.
Ale to nie było pytanie moje.
A.
Nie miałeś tego jeszcze mówić.
Cofnij, cofnij, to się wytnie. Dobra.
Nie mamy budżetu, żeby to wyciąć.
Dobra, nieważne. W takim razie postaram się poprowadzić moją drużynę do zwycięstwa, a co zrobię z wygraną? Przedłużę sobie Game Passa.
Wygraną?
Tak, dwadzieścia złotych na łebka można wygrać.
To jest wygrana? Co można?
Jeżeli wygracie, to dwie dychy na łebka wygracie.
<gasps> Dwie dychy. Nigdy tyle nie miałem. Nigdy, to przyznam, nigdy tyle nie miałem, więc jako, że nigdy tyle nie miałem, to nie wiem, co z nimi zrobię.
A co, do czego możesz się skłonić, żeby wygrać?
A to to już sekretne informacje.
Dobrze, w takim razie. Jakie są twoje mocne strony?
Jakie są mocne strony? Mocne strony. No, jestem gotów wykonywać e, ciężką pracę nawet e, przez dłuższy czas, żeby osiągnąć cel. Nie, nie, nieważne, czy mam kopać przez kilka godzin, czy szukać drewna w lesie, byleby osiągnąć cel zadania.
Jakim cudem odpowiedziałeś na poprzednie pytanie tym pytaniem?
Nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem. To, to jest, to jest zdolność po prostu, moc.
Czy to jest twoja mocna strona?
Moje mocne strony? Cóż, jestem... Według mnie jestem cierpliwy, staram się być spokojny. A tak oprócz tego to dzięki mojemu kolorowi skóry mam plus trzydzieści do plot armora, nie? Więc staram się też być wytrzymały.
W jaki sposób zamierzasz wygrać?
Zabijając Tagoza. Jedyny, jedyny w ich teamie, kto jest dobry, to Tagoz i nie wiem, może Rockwet, jeśli chodzi o P V P, a ten, no. Więc po prostu fokus Tagoz.
Najprawdopodobniej, aby jakby <clears throat> współpracować z drużyną.
Ile ludzi zabiłeś?
Nie chcesz wiedzieć. Naprawdę nie chcesz wiedzieć ilu.
A w jaki sposób zabiłbyś słonia?
Wiesz, George Orwell. George Orwell był kiedyś, zanim był pisarzem, to był, był milicjantem dla Imperium Brytyjskiego w bodajże Indiach i stanął przed takim dylematem. Nie można strzelić w głowę, trzeba strzelić... Um, wydaje mi się, nie pamiętam, jak należy zrobić słonia. O mój Boże.
Jak poszła ci matura?
Jak poszła mi matura? No dosyć dobrze, ale nie chcę o tym gadać.
A w jaki sposób zabiłbyś słonia? W jaki sposób zabiłbyś Tagoza?
Tagoza? No, to jest bardzo proste. Wystarczyłoby w jakimś miejscu postawić chłopa przypominającego babę, to z automatu by tam poszedł. Wystarczy jakaś tylko dziura, żeby tam wpadł.
Czy masz coś jeszcze do dodania od siebie?
E, co mam dodania od siebie? Mam dodania od siebie to, że nie mam pojęcia, ile nam zajmie wymyślenie nazwy, bo tamci zajęli Amogus.
A co zrobisz, żeby wygrać?
No co, no. Będę jak najlepiej współpracował z moją drużyną. Mam nadzieję, że, że nie dojdzie do żadnych sprzeczek, nie? A oprócz tego, no co, no starania i chęci. I motywacja. Przede wszystkim motywacja.
Ostatnie pytanie do ciebie. W jaki sposób zjadłbyś słonia?
E, najpierw trzeba było go zabić. Mm, to nie wiem, jakimiś dzidami, ponieważ słoń jest o wiele większy. Znaczy zależy, do, e, jaki ma arsenał przede wszystkim.
Dobrze. Ostatnie pytanie do ciebie. W jaki sposób zabiłbyś słonia?
Nie wiem. Du- dużą kłodą.
A w jaki sposób zjadłbyś yy, człowieka?
Człowieka? Jest bardzo dużo sposobów. Ja bym na przykład ugotował go. Albo nie, nie jak świniaka, nabił go po prostu na róż taki, usmażył go tak jak świnie, nie? Tak wiesz, jak na weselach.
Dobra. A jesteś gotowy zabić swoją całą drużynę, żeby zdobyć całą pulę dla siebie?
Co?
W jaki sposób zabiłbyś ludzka?
W jaki sposób bym zabił ludzka? No nie wiem, w sumie jedyna słabość ludzka to są um, fictional woman, ale no pewnie da się to jakoś wykorzystać, żeby go zabić.
Czy jesteś gotowy zabić resztę twojej drużyny, żeby zdobyć całą pulę dla siebie?
Jasne, jak najbardziej.
Dobrze. A czy jesteś gotów zabić całą swoją drużynę, żeby zdobyć całą pulę dla siebie?
Całą?
Całą.
A przeciwną też?
Całą swoją.
Ale czy razem z przeciwną?
Bez przeciwnej, całą swoją.
To mi się nie opłaca, to mi się nie opłaca.
A słuchaj, a co jeżeli bym ci powiedział, że możesz wygrać całą pulę pieniędzy dla siebie, jeżeli zabijesz swoją drużynę?
Mhm. Naprawdę?
Co byś wtedy powiedział?
Powiedziałbym, daj mi ich.
Powiedz mi tylko jedną rzecz. Gdzie jest B J?
Wszyscy chcielibyśmy to wiedzieć.
Czy jesteś gotów zabić swoją drużynę, żeby przejąć całą, całą pulę pieniędzy dla siebie?
A czy to zostanie między nami?
Oczywiście, to jest tylko nagrywane.
Tak.
Dobrze. Ostatnie pytanie. W jaki sposób zjadłbyś słonia?
W jaki sposób? Hmm. No to powiem ci tak. W, w R P A, z którego się wywodzę, niestety z tej biedniejszej części, ale tam się staram, yy, uczyli mnie,
Dobra, koniec czasu programowego. Musimy skończyć wywiad. A czy jesteś gotów zabić swoją drużynę, żeby zgarnąć całą sumę?
Tak.
No, a, dobrze.
Tak.
<laughs> e, Okej. A, a czy jesteś gotów zabić swoją drużynę, żeby zdobyć całą pulę dla siebie?
Oczywiście, że tak.
Co zamierzasz zrobić, żeby wygrać ten turniej?
Wszystko.
Dobrze. E, ostatnie pytanie do ciebie. Czy zabiłbyś swoją drużynę, żeby zdobyć całą pulę dla siebie?
To jest propozycja?
Dobrze. Mm, ostatnie pytanie do ciebie. Czy jesteś gotów zabić całą twoją drużynę, żeby zdobyć całą pulę nagrody dla siebie?
Mm. Nie, chyba za bardzo ich lubię.
A jak wam się e, sprawuje team? Co uważasz o swoim teamie?
Świetnie, mało na nich krzyczę, zazwyczaj robią to, co mówię. Teraz mnie wziąłeś, pewnie jest kompletny chaos bez mojej pomocy, ponieważ nie wiedzą, gdzie mają odstawiać materiały, ale tak, to przynoszą mi co trzeba. No chyba że Kubu, Kubu kompletnie się nie słucha. Kubu jest takim, no niby coś robi, ale jest... Większość czasu jest rzeczy, które on robi, no, są niepotrzebne. Na przykład e, ten portal do Netheru. Powiedział, że to da flexu, ale e, sami uznaliśmy, że mogliśmy by z tego zrobić dużo lepszy pożytek, na przykład zbudować kutasy przeciwnej drużynie w bazie z obsydianu.
Co zrobisz, żeby wygrać?
E, będę się starał wygrać w każdej konkurencji i nie będę miał litości dla moich wrogów.
<laughs> Jesteś pierwszą osobą, która powiedziała, że postarasz się wygrać konkurencję. <laughs> Jesteś, jesteś wolny, możesz iść.
A co reszta mówiła?
<laughs> Zobaczysz na nagraniu.
A dzisiaj to jeszcze wyjdzie?
Nie ma szans, no przecież dzisiaj dopiero pierwszy, pierwszą część robimy. Seba. Co sądzisz o dwu- pierwszych konkurencjach?
Pierwsza była bardzo agresywna wobec drugiej, drugiej drużyny. Znaczy, to oni byli agresywni, nie my. Ale była bardzo zacięta i no i poradzili sobie ładnie, no nie ma co ukrywać.
Gdzie jest B J?
Nie wyciągniesz tej informacji ode mnie.
Gdzie jest B J?
<laughs> Wiesz co, pomogę ci.
Co uważasz o konkurencjach? Nie! Straciliśmy go.
bo jestem daleko. Przyniosę.
Dobrze. E...
Halo.
Zapraszam na wywiad. Dobrze. Co byś chciał dodać jeszcze?
Druga konkurencja była mega i chłopaki się zajebiście czują i tą zarżniętą świnię przerobiła lawa na to. Ja teraz to wywieszę i morale będą wysokie do samego końca. Tylko muszę znaleźć gdzieś skórę, bo na całej wyspie nie ma skóry. Ech.
Hmm, czekaj. Dobra, nie, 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 ja nie pomagam. <laughs> Coś chcesz od siebie dodać?
Um, podczas ostatniej konkurencji z- zdaję sobie sprawę, że Lucek ma trochę nierówno pod sufitem, atakuje losowych ludzi, co może żadnego też. Ale z pozytywnych rzeczy to na przykład y, Montek Seby. Myślałem, że będzie jakimś strasznym krwiożerczym tyranem, który po prostu poprowadzi naszą y, ekipę ku zgubie. A jednak się okazało, że jest świetnym y, liderem. Zbudował świetny domek oraz poprowadził nas do zwycięstwa w pierwszej e, próbie.
To ja tu.
Ej, bo oni tam poszli do niej.
Co?
Dobra, to ja, ja już mogę.
To <laughs> Seba się właśnie zabił na moich oczach.
Ogółem opisując dzisiejszy dzień, załamałem się postawą przeciwnej drużyny, jeżeli chodzi o jednego z ich uczestnika, jednego z jego członków, którego nick jest Tagos. Jest on strasznie toksyczny. Oczywiście, żeby nie być hipokrytą. W mojej drużynie też znajduje się taki jeden toksyczny wyjątek. Tylko że jest różnica, że jak mu się powie, to może się posłucha. A mam wrażenie, że ten z przeciwnej nie słucha się kompletnie. Mam coś do niego złe przeczucia i chyba wiem, jakie będą następne cele mojej drużyny według niego. W każdej następnej konkurencji mamy zamiar jak najbardziej nieść go w ziemię, żeby nie mógł wstać. Mam nadzieję.
Dobrze.
Bo ja mam takie wyznanie. Znaczy bardzo wstydliwe, ale no. Mm, trochę się tego boję, ale dobra, powiem, bo i tak to dopiero zobaczę, jak zrobisz odcinek, chyba że zrobisz odcinek z, odcinek z dnia pierwszego i tak dalej. E, ale e, mefedron to szmata, suki nie chce znać, tfu jebać.
Czy uważasz, że teamy powinny inaczej wyglądać?
Czy powinny? E, wiesz co? Gdyby wyglądały inaczej, nie byłoby tak ciekawie. Myślę, że jest, jest dobrze.
Dobrze, czy uważasz, że jest wyrównanie?
Mhm, tak, na pewno. Patrząc na wynik.
A dlaczego, e, jak to twoim zdaniem, dlaczego przegraliście drugą mm, rywalizację?
Hmm. Możliwe dlatego, że szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Może świnia miała skręconą kostkę? Nie wiem. Ale na pewno było widać, że Seba jak i Czesi dawali z siebie wszystko, żeby driftować na tych świniach jak bardzo tylko się da.
A powiedz mi, czy uważasz, że następne konkurencje macie w garści?
Pierwsza konkurencja nam poszła dobrze, druga nam poszła słabo. Trzecia. Nie wiem, jaka będzie trzecia konkurencja, ale powiem tyle, że w tym momencie straciliśmy jednego z naszych członków. Oczywiście oni też stracili, jednak to jest problem. Nie wiem, e, jakie będą następne wyzwania, ale mogę powiedzieć tyle. Następne mamy na pewno w kieszeni. Mam wrażenie, że to, to jest nasz, to, to będzie nasz. To my pokażemy tym e, B-Cave, e, nie, nie, Gave Cave e, Blue, kto tu rządzi, a nie jakieś. A kto to w ogóle tam jest? Murzyn bez jednego oka, nie do, inżynier bez jakiegokolwiek. E, co tam idzie?
Czy się z wami?
Inżynier bez jakiego, inżynier bez jakiegokolwiek e, papieru i tak dalej. Kto dalej? Psychopata, który się denerwuje, jak na niego się dmuchnie. No i, no i gość, który w sumie jest niegroźny, czyli Kolenda. To jest jedyny gość, który jest tam niegroźny.
No a czy uważasz, że nastroje w waszej drużynie są dobre po dwóch pierwszych rozrywkach?
W naszej? Oczywiście.
Czy nie uważasz, że po kłótniach i obrażeniach się niektórych osób i tym bardziej przy agresywnym zachowaniu Tagoza, nie uważasz, że posypie się coś w następnych rozrywkach?
Posypać zawsze się może, ale... E, wiesz co, tak, jeśli chodzi o to, obie, dwie drużyny i tak się będą spierać, tak czy inaczej. Nieważne co zrobisz, ale e, nasza drużyna się fajnie dogaduje razem ze sobą, a patrząc na ich drużynę, oni się tam bili. <laughs> Jakby friendly fire.
A co byś dodał od siebie? Mm. Albo inaczej, co byś wprowadził do... Albo co byś zmienił w tym systemie, który mamy?
Mm. Na razie co ja zmieniam, to to, że skosiłem dużo trawy. Mm. Tak to, czy bym coś zmienił? Lucka bym wywalił, not gonna lie. Lucek jest bardzo agresywny.
Co byś zmienił w aktualnym mm, systemie konkurencji?
Hmm. Na pewno bym dawał nagrody z, dla tych, co coś tam znacząco się wyróżniają. W sensie dobrze wykonują zadanie, na przykład ten, e, no teraz jak Seba i Czesiu, albo po prostu właśnie e, osoby ogniwa mogły być wyrzucane na podstawie głosowań drużyny. Kto był najsłabszy, wylatuje. Tak samo jak było w oryginale.
A czy nie uważasz, że to by skłoniło do tego, że ludzie by po prostu nie chcieli grać dalej? Po tym jak ktoś wypadnie, to, to koniec już?
Nie wiem, w Royalu tak chyba nie było.
To... Czy, a czy to nie jest tak trochę radykalne, jakby ktoś odpadł i do końca turnieju nie mógł nic robić?
Trochę radykalne, ale też ciężko by było utrzymać dziesięć osób na takim czymś przez dłuższy czas.
W jaki sposób zabiłbyś słonia?
Słonia? Myślę, że kurde, szczura pod nogi nie za bardzo, bo przestraszyłby się i pewnie na niego nadepnął, a szczura szkoda. E, chyba otruł go.
To się wydaje sensowne. A do czego jesteś skłonny, żeby wygrać?
Mhm. Czego skłonny? Jakby to jest pełna pula, więc... Hmm, za, chyba. No nie. E, jestem skłonny pozbyć się organizatora.
Miecz ci wystaje w bloku, nie widzę go. A to siekiera.
O cholera.
Co, to na razie? <laughs> Wywiad skończony.
Wracaj tu.
<laughs>
Ej, bo ja nie wyjdę, nie mam, nie mam rzeczy.
To, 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 to na razie, to na razie.